Cześć, dzień dobry wszystkim. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście tutaj i słuchacie tego nagrania. Dzięki, że znaleźliście czas i mam nadzieję, że wytrwacie do końca i zainspirujecie się tym właśnie nagraniem. Nazywam się Basia Grzegorzewska i tworzę markę Basia Rysuje. Tutaj widzicie na ekranie bocznym moją osobę, a tutaj obok markę, którą tworzę. Basia Rysuje. I zajmuję się notatkami wizualnymi, ilustracjami, filmami, takimi animacjami typu to, co teraz widzicie na ekranie, czyli rysunkowymi, ale nie o tym Wam chcę dzisiaj opowiedzieć. Chcę Was w tym krótkiej, w tej krótkiej prelekcji zainspirować. Ta prelekcja ma tytuł Magia krzywej kreski. A tak naprawdę będę mówić o tym, o kreatywności. Moim te tematem, tematem tej prelekcji jest kreatywność. Chcę Was namówić, chcę Was przekonać, że możecie zwiększyć Waszą kreatywność w prowadzeniu biznesu albo w Waszym życiu osobistym dzięki krzywej kresce właśnie, dzięki magii krzywej kreski. Słuchajcie, może zauważyliście, że w ogóle napisałam to krzywymi kreskami, napisałam to szybko, no nie jest to piękna kaligrafia i nie o to tu chodzi. Chodzi tutaj bardziej o zabawę, o przekazanie informacji i do tego chcę Was zainspirować podczas tej prelekcji. Ale najpierw opowiem Wam kilka anegdot, które być może przekonają Was do tego, żeby zostać do końca tej prelekcji. Otóż, otóż słuchajcie, znam, słyszałam niedawno anegdotę o kompozytorze, to był estoński kompozytor, nazywał się Arvo Pärt i on w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku doznał wielkiego kryzysu artystycznego, nie potrafił nic stworzyć i mm, nie wiedział, jak sobie z tym poradzić, więc zasięgnął porady psychoterapeuty i ten psychoterapeuta zastosował u niego kreatywną terapię, podczas której musiał tworzyć różne rzeczy bez, bez stresowania się, bez myślenia o celu. I w wyniku tej terapii ten właśnie kompozytor stworzył czternaście swoich największych dzieł, z których jest obecnie słynny. Tak więc wcześniej nie był słynny, był po prostu kompozytorem. Tak więc na skutek tej terapii, otwarcia się jego na kreatywność, na swoje własne jakieś źródła wewnętrzne, on stworzył coś, czego wcześniej świat nie widział i, i dzięki czemu wzbogacił świat. Osoba, która opowiadała tą, tą anegdotę, zadała później takie pytanie, ja Wam chcę też zadać takie pytanie. Słuchajcie, ile takich pomysłów mieści się w Twojej głowie albo w mojej głowie, albo w głowie osób obok nas, które gdzieś tam są, ale nie mogą wyjść z tej naszej głowy, bo mamy trochę ograniczeń myślowych, przekonań i tak dalej.
Ile mogłoby wydostać się, gdybyśmy troszeczkę bardziej się bawili naszymi czynnościami życiowymi, gdybyśmy bardziej, byli bardziej kreatywni, ale bardziej kreatywni to znaczy bardziej spontaniczni, bardziej otwarci, czyli gdyby nasz mózg wyszedł na wyższy level, na wyższy poziom. Jest jeszcze kilka podobnych historii, na przykład Van Gogh. Van Gogh był bardzo dobrym malarzem i malował dużo różnych rzeczy, ale w pewnym momencie też miał ogromny kryzys i nie wiedział, co tutaj namalować i nie miał żadnych pomysłów i wtedy postanowił, że się teraz pobawi i po prostu weźmie słoneczniki i je namaluje. Najprostszy kwiat możliwy. No i tak powstało jego najsłynniejsze dzieło, Słoneczniki Van Gogha. Podobnie było z autorką powieści Frankenstein, która miała też kryzys pisarski i ona nie mogła nic wymyślić ciekawego. I wtedy wyjechała ze znajomymi na, do Szwajcarii na spotkanie i tam zaczęli się bawić wieczorem w opowiadanie sobie historii. I przy tym opowiadaniu historii, które miało straszyć nawzajem uczestników, ona wymyśliła historię Frankensteina. Ludwig Beethoven <clears throat> też miał kryzys, tworzył piękne kompozycje, ale miał kryzys i nie wiedział, co dalej stworzyć. I tą swoją blokadę artystyczną pokonał tym, że siadł sobie do fortepianu i postanowił tak na luzie jakąś bagatelę tak zwaną skomponować i w ten sposób skomponował um, dla Elizy, tą kompozycję dla Elizy, z której też jest bardzo znany. Także to są przykłady tego, że taka, takie zabawowe podejście do życia i, i do tworzenia otwiera nasz mózg. Naukowo mówi się o połączeniu dwóch półkul, prawej i lewej ze sobą i dzięki temu one lepiej pracują. Można też po- powiedzieć właśnie o takim wymiarze innym, że wchodzimy na inny poziom naszego myślenia, a można też powiedzieć psychologicznie otwieramy się, znosimy nasze blokady, sięgamy do naszego wewnętrznego dziecka i tak dalej. Dlatego chcę Was zachęcić, żebyście w swojej pracy, w prowadzeniu biznesu, na przykład swojej działalności, bądź w pracy, w której jesteście, pracujecie dla kogoś, stosowali elementy zabawowe, elementy takie w cudzysłowie artystyczne. No ale przecież nie możecie wsiąść do pracy skrzypiec i na nich grać, ani nie możecie wziąć gliny i z niej czegoś rzeźbić na przykład. Ale słuchajcie, to do czego chcę Was przekonać, to wzięcie kartki papieru i czegoś do pisania. Byle jaka kartka papieru albo wasz notes, pusta strona, plus coś do pisania i już macie narzędzie do otwarcia swojej kreatywności. Ale oczywiście nie robimy tego w celu otwarcia kreatywności, robimy to po to, żeby sobie troszeczkę pomóc i żeby trochę mieć fanu.
A co konkretnie mam na myśli? Być może teraz y, robicie notatki z tego spotkania albo z innych, y, z innych kon- części konferencji. Być może nawet te, na tych notatkach daje, dodajecie sobie kolorki, coś zaznaczacie. Y, I ja chciałabym, żebyście poszli krok dalej, dodali sobie strzałeczki, dodali sobie jakieś malutkie rysuneczki z boku i za chwilkę Wam pokażę, w jaki sposób to można zrobić i co fajnego z tego wynika. W ten sposób Wasz mózg się troszeczkę zrelaksuje, wiadomości będą lepiej do niego wchodzić i podczas tego wpadniecie może na kilka fajnych pomysłów, a być może na jakąś genialną ideę, która, moi drodzy, zmieni świat. Jeśli nie ten duży, to może ten bliski wokół Was. Tak, jeszcze Wam chciałam chwilkę powiedzieć o tym, że być może teraz sobie myślicie, kurczę, Basia, ale ja nie umiem rysować. Przecież co, o co ty mi w ogóle mówisz? O co chodzi z tym rysowaniem? Ja chcę Wam coś powiedzieć. Jeśli macie wokół siebie dzieci, albo jeśli pamiętacie, jak byliście dzieckiem, to pewnie przypominacie sobie sytuacje, w których dziecko robi jakąś bazgrołkę, rysunek, przepraszam, to już była ocena bazgrołka, robi rysunek i pokazuje, i z wielkim entuzjazmem pokazuje ten rysunek swojej mamie. Na przykład tutaj mam taką, taki mały rysunek, a mama mówi, super, świetnie to zrobiłeś, świetnie to zrobiłaś. I dziecko się cieszy. I potem rysuje jeszcze coś i jeszcze coś. Dzieci się nie zrażają i rysują, i rysują. To jest nasza naturalna potrzeba rysowania, jest u dzieci. Rysowania patykiem po piasku, na kartce, bawienia się różnymi formami, gliną, bawienia się nawet mąką mamy. Ta potrzeba była u ludzi od czasów prehistorycznych. Ludzie rysowali, robili rysunki naskalne po to, żeby pokazać jakąś sytuację, być może po to, żeby zaplanować polowanie na zwierzęta, być może po to, żeby oznaczyć miejsce niebezpieczne, do którego, do którego się nie należało zbiera, zbliżać, albo miejsce, gdzie przebywa ktoś lub coś. W każdym bądź razie rysowanie czy robienie znaków było przed pisaniem. Pisanie dopiero zostało wymyślone później, kiedy były duże cywilizacje sumeryjskie i trzeba było je opanować. Tak więc to, że, to, że nam się chciało rysować i że rysujemy, jest u nas wewnątrz. Natomiast to, że tego nie robimy teraz, to jest kwestia naszej kultury. Nasza kultura jest głównie kulturą pisemną. Teraz powolutku się coraz bardziej robi kulturą obrazów i wideo. My w większości piszemy, jak robimy notatki, to piszemy słowa. Natomiast dlaczego, dlaczego tak się dzieje? Większość ludzi, pokazawszy rysunek mamie albo w przedszkolance, dostaje pochwały. No ale później zaczynają się oceny. Później może w wyższej klasie szkoły podstawowej pani od plastyki dawać, czy pan od plastyki dawać oceny za te rysunki. Być może kolega ze szkoły, z klasy skrytykuję rysunek. Dzieci się powoli zamykają na to i zaczynają sobie przypinać łatki. Umiem rysować bądź nie umiem rysować. I w ten sposób się tworzą blokady. To jest oczywiście taka podstawowa wiedza, natomiast ja chcę Was przekonać, że nie ma czegoś takiego jak artysta, tylko, tylko czasami są osoby, które, które nie rysują z różnych powodów, a rysować może każdy. I nie chodzi mi tutaj oczywiście o wielkie dzieła, tylko chodzi mi o tak zwany doodling, rysowanie, robienie kreseczek. Więc, moi drodzy, jeśli powiecie mi, Basia, ale ja nie umiem rysować, to Wam powiem, ależ umiesz, bo umiesz zrobić prostokąt i kółko i umiesz zrobić strzałeczkę i zaraz sobie to poćwiczymy. A jeśli chcesz się nauczyć więcej, to możesz, yy, możesz yy, troszkę zasięgnąć do informacji, pójść na kurs robienia notatek wizualnych, czym ja się też zajmuję, ale to jest nic innego jak robienie trochę więcej prostokątów, więcej kółek i więcej strzałek i usystematyzowanie tego. I teraz będzie taki mini pokaz. Chciałabym, żebyście wzięli kartkę papieru i długopis albo ołówek i żebyście narysowali sobie kółko z lewej strony, tak jak ja tutaj. To kółko nie musi być idealne, może być nawet jajowate. A potem, uwaga, rysujemy pół kółka. Okay? I zobaczcie, to też są krzywe linie, to też nie jest idealny rysunek, ale to nie o to chodzi. My chcemy, żebyśmy mieli z tego przyjemność, wyluzowali się i żeby było fajnie. Ale równocześnie zapisujemy nasze myśli. Nasze, w środku kółka zróbcie dwie kropeczki obok siebie i potem jeszcze chcę, żebyście zrobili pół kółka pod tymi kropkami. No i zobaczcie, mamy główkę i mamy trochę ciała. I teraz obok tej głowy zrobimy duże kółko, które się nie zamyka, ma dziurę. Ok. I tutaj taki dziubek przy tej dziurce. No i teraz nam powstała taka, taka, taki dymek do mówienia. Za dymkiem zrobimy kreskę. Znowu nie musi być to równa kreska. I zrobimy sobie półkole przy tej kresce. I od niego zróbcie takie kreseczki na bok, to są promienie słońca. Zobaczcie, z prostej kreski i z półkoła jest słońce. Przy sketchnotingu, czyli przy robieniu notatek wizualnych, używamy prostych kształtów, żeby oddać ideę i nie komplikujemy tego. Możecie przy robieniu map myśli, przy robieniu różnych schematów dla Was samych w Waszym biznesie na przykład, dążycie do prostoty, czyli używacie kółka, prostokąta, coś, co oznaczać może prostym symbolem to, co chcecie wyrazić, na przykład słońce. Nie komplikujemy tego i zobaczcie, do słońca dodam takie dwie poziome kreski, widzicie je tutaj? W środku możecie dać malutkie kreski, które będą środkiem, no to już nam powstała droga z dwóch kresek i dwóch przerwanych linii.
Ok, i z boku poproszę Was o prostokąt. I zobaczcie, znowu mój prostokąt wcale nie jest klasycznym prostokątem, jest krzywy. Te rogi ma takie sobie, to nic nie szkodzi. Czasami to jest nawet ładniejsze niż prosty kształt. Prostokąt będzie mieć kreskę na dole i zygzaczek. Macie to? No i to jest taka prosta, prosta pseudoilustracja, prosta sketchnotka, gdzie mamy, zobaczcie, trzy miejsca do wpisania jakiejś informacji. Mamy dymek, w słońcu coś napiszemy za chwilę i na tym oto prostokącie coś napiszemy. I teraz chciałabym, żebyście, moi drodzy, pomyśleli, co możecie wpisać w dymek. Niech w dymku będzie jakaś informacja dotycząca Was. Niech to będzie coś, cokolwiek chcecie. To może być coś o sobie, na przykład ja jestem, albo ja chcę być, albo jakieś hasło. Ja sobie wpiszę tutaj mam moc. Dam sobie nawet wykrzyknik. A wy wpiszcie cokolwiek chcecie. I teraz, żeby to wszystko upiększyć, to możecie sobie dodać, jeśli macie jakiś zakreślacz, jakiś pisak obok siebie, ja to robię cyfrowo teraz, więc ja sobie zmieniam narzędzie, zmieniam też kolorek, na przykład na niebieski i po prostu moją, mój dymek obtoczę taką, takim kolorkiem i tak samo tego ludzika. To już jest troszkę ładniejsze, zobaczcie. Wystarczy tyle. Jeśli macie, jeśli nie macie, nic nie szkodzi. I teraz uwaga, wracam do tego mojego pierwszego narzędzia, czyli do y, pióra u mnie. Chciałabym, żebyście w słoneczku napisali, niech to będzie nasz jakiś cel. Dobrze, wpiszcie sobie jakiś cel, ale to nie musi być cel życiowy, to może być cel na miesiąc, to może być cel na ten dzień, bo oglądacie konferencję i być może chcecie mieć dużo informacji, wiadomości. A może to być cel na ten moment, na te następne dziesięć minut na przykład. Ja sobie wpiszę tutaj fun, przyjemność, żeby się nie stresować i żeby mieć przyjemność z tego, co do Was mówię i z tego, co rysuję. Jeśli nie macie miejsca na wpisanie dużej, duż, dużego słowa, to możecie to napisać skrótem albo możecie użyć rysuneczku, jakiegoś rysuneczka. I teraz też zakreślę to, no z uwagi na to, że mam cyfrowe narzędzie, to mam więcej kolorów, wezmę żółty i zrobię żółtą obwódkę dookoła słońca i dookoła tych promieni, żeby było tak ładnie.
Mogę nawet to słoneczko sobie zamalować. O. Do, tutaj macie dowolność pełną, słuchajcie. Ym, tworzymy tak, jak chcemy, bo to jest dla Was wszystko i nie pokazujecie tego. I uwaga, drogę sobie też pokoloruję na niebiesko. Ta droga mnie będzie prowadzić do tego fanu, do tej radości mojej. I wracam do mojego pióra i dla Was ostatnie zadanie, moi drodzy. W tym oto prostokąciku wypiszemy sobie, zrobimy jeden, dwa i trzy i wypiszemy sobie trzy hasła albo trzy kroki, który, które mają nas do tego doprowadzić. Czyli dla mnie to, żebym miała moc i żebym miała fun. Ja mam moc, żeby mieć fun, czy żeby mieć radość. I co zrobię w tym celu? No pomyślcie chwilę, co tutaj piszecie. Ja, wy oczywiście będziecie mieć inne kroki, bo macie inny cel. Ja sobie tutaj napiszę wolniej, żeby się nie spieszyć. Napiszę sobie dwa spacer, bo będę chciała po tym nagraniu pójść na spacer. I napiszę sobie jeszcze radość. Oczywiście to nie muszą być takie kroki, wy możecie sobie wpisać konkretny punkt jakiegoś planu. I uwaga, dodam sobie do tego rysunek. Tu narysuję na przykład ślimaka przy wolniej. Spacer dam sobie kwiatek, a radość dam sobie serduszko po prostu. Chociaż mógłby być tutaj, mogłaby tu być buźka z uśmiechem. Um, I to jest taka najbardziej podstawowa notatka wizualna, która powstała. Um, będę przy okazji troszeczkę zakreślać jeszcze. Obtoczę kolorem tą moją tablicę i pokoloruję trawkę. Dam sobie, um, zakreślę sobie tytuł Magia krzywej kreski i go wypełnię. I zobaczcie, zrobiliśmy y, taką grafikę z magią krzywej kreski, o kreatywności i tutaj sobie wpisaliśmy co, coś o sobie. I właśnie do tego chcę Was namówić, żebyście podczas, podczas waszej, waszej pracy, podczas też życia osobistego, to może być nawet notes, w którym robicie sobie codziennie albo co raz na tydzień jako, jakiś taki mały rysuneczek, nie bali się tych krzywych kresek, nie bali się, że rysunek wyjdzie krzywo, tylko sobie pisali, co chcecie, robili um, z tym to, co chcecie. Na przykład ja sobie tutaj dodam jeszcze serduszka, dodam sobie takie coś i dodam sobie jeszcze ramkę. Ramki zawsze fajnie wyglądają, słuchajcie. Ramka też, zobaczcie, jest krzywą kreską.
Także moi drodzy, być może poczuliście się lepiej podczas tego rysowania tego, być może już przy następnym wykładzie sobie coś tam porysujecie, a być może sięgniecie do tego za miesiąc albo za dwa miesiące. Zachęcam Was do tego, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, aha, zachęcam Was jeszcze do skomentowania pod tym, pod tą prelekcją, czy rysowaliście razem ze mną, czy, czy Wam się udało, a może możecie wrzucić zdjęcie tego, co powstało. Bardzo Was do tego zachęcam, żebyście się podzielili tym. Zachęcam Was również do spojrzenia na moją stronę, Basia Rysuje, gdzie jest trochę więcej o tym temacie. No i do zobaczenia kiedyś podczas rysowania być może wspólnych notatek wizualnych. Wspaniałego dnia, do zobaczenia.